Witamy Państwa bardzo serdecznie na otwarciu wystawy poświęconej życiu i działalności Przemysława Gosiewskiego, posła na Sejm, wicepremiera w rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. <clears throat> Szanowni Państwo, zbliża się piąta rocznica dramatycznych zdarzeń, jakie miały miejsce dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku na nieludzkiej ziemi smoleńskiej, gdzie w katastrofie samolotu prezydenckiego lecącego na uroczystości upamiętniające pomordowanie polskich oficerów w Katyniu, tragiczną śmiercią zginął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, prezydent Lech Kaczyński wraz z małżonką, wicepremier Przemysław Gosiewski oraz, oraz kwiat polskiego życia parlamentarnego i politycznego. Wystawą tą chcemy upamiętnić i oddać należyty hołd naszemu przyjacielowi świętej pamięci Przemysławowi Gosiewskiemu, który oddał życie w służbie dla Rzeczpospolitej. Uprzejmie proszę pana premiera, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego o symboliczne otwarcie wystawy.
Najdostojniejszy księże biskupie, wielebni duchowni, szanowni państwo, mamy dzisiaj szczególną chwilę. Otwieramy za chwilę wystawę, która ma uczcić człowieka niezwykłego, człowieka, który w ciągu całego właściwie dorosłego życia walczył o Polskę, walczył o Polskę inną, lepszą niż ta, którą mamy. Najpierw o to, by Polska zrzuciła z siebie więzy komunizmu, więzy zależności od Imperium Sowiec- Sowieckiego, a później o to, żeby Polska, mówiąc w wielkim skrócie myślowym, nie była postkomunistyczna, była naprawdę demokratyczna, naprawdę przyjaźnie nastawiona do swoich obywateli, by była Rzeczypospolitą w całym tego słowa znaczeniu. Poświęcił temu życie, ale można powiedzieć coś więcej. Poświęcił temu życie w sposób, który pokazał, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach, nawet wydawałoby się sytuacjach zupełnie beznadziejnych, można walczyć, działać w sposób skuteczny.
Bo ta niezwykłość Przemysława Gosiewskiego, o której będę miał okazję jeszcze dzisiaj mówić, właśnie na tym polegała, że nie tylko służył dobrej sprawie, ale potrafił jej służyć w sposób wyjątkowo efektywny, bo Bóg obdarzył go zupełnie nadzwyczajnymi zdolnościami i niebywałą, zupełnie nadzwyczajną energią. Dobrze, że dzisiaj otwieramy tą wystawę. Dobrze, że postać Przemysława Gosiewskiego jest pamiętana i trzeba uczynić wszystko, by była pamiętana za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i sto lat, bo zasłużył na to, by wpisać go do panteonu polskiej historii. Zasłużył swoim działaniem, swoją determinacją, zasłużył tym wszystkim, tak jak już powiedziałem, czyniło go człowiekiem niezwykłym, nadzwyczajnym, innym niż ci, o których można powiedzieć, że są po prostu zwykli, przyzwoici, dobrzy, zaangażowani w dobre sprawy, ale nie mający w sobie tej niezwykłej iskry. A on tą iskrę miał. Będziemy dzisiaj o tym mówić na konferencji. Ta wystawa jest tylko początkiem. Jest początkiem momentu, w którym uczcimy pamięć Przemysława Gosiewskiego i będziemy go wpisywali złotymi zgłoskami w Księgę Polskiej Historii. Zasłużył na to z całą pewnością.